Witam wszystkich ze słonecznego Oxfordu. Piękny niedzielny poranek, 1 września 2013. Dzisiejszym zadaniem jest zamontowanie tej oto wielkiej kamery solarigraficznej na tej oto doniczce. Tak więc zabierajmy się do pracy. Ok. Do zamontowania tej puchy użyjemy tego kleju Hard as Nails, bardzo mocny klej, którym można montować kamery. Rand donicy smarujemy klejem dookoła. <clears throat> Tubka kosztuje tylko 99 p, więc nie ma problemu. Ok. Bierzemy teraz naszą puchę. Ustawiamy ją na szczycie. Kamera ma 20 litrów. Największa puszka, jaką w życiu zamontowałem. Ta zostaje tutaj na 3 miesiące. Do 21 grudnia 2013. Wewnątrz jest papier Photon Brom FB411. Trzy arkusze połączone w jeden. Ogólnie daje 83 cm razy 30 cm. Taki obrazek. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że jakoś będzie się dało odfotografować negatyw, ponieważ <clears throat> zeskanować go raczej nie będzie możliwe. Słońce dzisiaj daje, więc kamera powinna dać radę. Że klej już trzyma. Ustawiamy donicę w bezpiecznym miejscu, żeby nikt nie ruszał.
Przecież żadne łapska się nie będą pchały w to. Dobra, i otwieramy dziurkę i od tego momentu nasza kamera rejestruje obraz. Pięknie. Ten oto obraz będziemy mogli zobaczyć za około 3 miesięcy. 3 miesiące. Pozdrowienia dla DJ-a Jedi'a, którego muza set właśnie leci. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do ponownych akcji solarigraficznych. Zobaczcie sobie stronę solarigrafia.pl, tam znajdziecie wiele, wiele pięknych prac. Poza tym 7 sierpnia, września, przepraszam, w Argentynie w Buenos Aires odbędzie się wystawa fotografii pinhole i solarigrafii, na której moja praca też się pojawi. Dziękuję za uwagę.